Ile jeszcze osób musi zginąć, zanim złapiecie legendarnego kilera?
Jakiego legendarnego, jakiego kilera? Oświadczam, nie ma żadnego kilera. Kilera wymyśliliście wy, dziennikarze. Dziękuję już pani.
Tajemniczy kiler nie istnieje. W takim razie kto strzela? Mówiła Ewa Szańska, nasza telewizja.
Proszę pana, papieroski.
Z filtrem? Miały być bez filtra.
W całym mieście nie ma bez filtru.
A co to za miasto?
Las Vegas.
No, to chyba mają awarię prądu.